pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź. dwieście. Hamowanie prawy jeden. Do lewy trzy bardzo długi. Lewy trzy bardzo długi. Hamowanie prawy jeden ciasno do lewy nawrót do prawy jeden. Lewy trzy bardzo długi. Hamowanie prawy jeden wypuść. sto. Prawy max. trzysta. Hamowanie lewy jeden plus hak. Lewy jeden plus hak. trzysta. Lewy max. sto trzydzieści prostój, hamowanie prawy jeden ciasno z uwagą. Prawy jeden ciasno z uwagą. Lewy trzy bardzo długi. Hamowanie prawy jeden ciasno do lewy nawrót. Lewy nawrót do prawy jeden ciasno. Lewy trzy bardzo długi. Hamowanie prawy nawrót. I lotna. Ok. Meta stop.
Ale głośniej, Michał.
Głośniej?
Głośniej.